Siema. Widzowie. To ja, Marcin Majkut. Możecie mnie znać tako jak Rzeczolastego i Ulaną Kurwę. E, dzisiaj poprowadzę stream na transmisji Xayoo Podłoga. Witajcie widzowie. Dzisiaj jestem dalej chory i gramy w coś, nie wiem w co. Może w ligę? O, liga. Kto chce ligę, pisze, ale super liga. <laughs> No. A... Nie, mam ochotę sobie przykurwić w ligę, wiecie? Dawno nie grałem. Ja pierdolę. Czy mnie oczy nie mylą i przejmujemy YouTube, kurwa, ma osiem milionów wyświetleń już? Ja cię sunę, co jest, kurwa? No, najebali wyświetleń. Jakbym dostał podro, pozdro od Quebonafidy, to bym chyba się cieszył bardziej niż jak dostałem od Pateckiego dwa dni temu. I to bez kapy, mówię. Nie no, kurwa. Nie no, wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Czekałem, kurwa, na hooka, specjalnie dożnąłem do tyłu, to ten skurwysyn rzucił jakiegoś opóźnionego. Ja myślę, że on sam jest jakiś opóźniony lekko. Kurwa, ale się dziwnie gra. Ja powiem wam, jak wstałem w sobotę, czyli wczoraj, po piątku, czyli po Mario, to miałem takie skurcze na łapach od tych Joy-Conów switchowych. Mi się nic nie chciało. Poczułem chyba pierwszy raz zakwasy na dłoniach w swoim życiu.
Microphone activated.
Witam wszystkich tu serdecznie. Wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Siema Wysocki.
Siemka.
Jak tam dzisiaj jest wzrost posiadany? dwa metry trzy?
Trochę mniej.
A mniej niż trzy czy mniej niż dwa?
Mniej niż dwa.
O kurwa, to niedobrze. To robi się niebezpiecznie w takim razie. Ja też długo nie grałem. Jakoś mi się dziwnie myszkę trzyma, ale damy radę. Nie no, Fiora jest popierdolona, gościu jakaś. Nie no, nie ufam ci, Jezu, coś ty odjebał z tym flashem. Dobra, nie no, zrobię wratki. Jak wygląda bot? No taki średni ten kill pressure. Idę tam. A ty nic nie robisz, nie? Tak to wygląda.
No jeszcze nie.
Dobra, może... O kurwa.
<laughs>
Ale nas wydymała.
No jeden milion i jarkę.
Dobre Q. No ciężko trafić w taką kurwę Q, co skacze po sześciu minionach. To prawie niemożliwe. A trzeba było to szybko zrobić. Dobra, idę tam do nich. W ogóle flash są tutaj. Łojojoj. Łojojoj. Dobra, go F F tę gierkę, to nie ma sensu. Chciałem sztuczkę wykonać, ale nie no. Mogłem flashnąć i zabić jednego na pewno, to się zgadza. Nie no, to, że Irelia mnie zestunowała, to mi wszystko zjebało. Mogłem szybciej po prostu wejść do akcji. To też ten wla... Kartus dostał latarnię. A, no jebać, no nie wiem. Ja pierdolę. Nie, no to jest kurwa masakra jakaś jebana, no. <laughs> Tu nie chodzi o kłótło, o nic nie chodzi, kurwa. Jak on się z nią pobije, to można spróbować wtedy. Dobra. Pierdolę. Wszędzie się boję iść, bo ja na hita padam. Oni są grubaskami takimi. Nie no, on mi kurwa pięćset na Q bije. Ma sześć zero sześć. A oni już awkują na bocie. Dobra, to, to możemy iść już af.
No, faktycznie.
Co ty pierdolisz? Miałem bana i to ty klamiesz kurwo po tym jak dalem donata i jak przeczytales to suchar mnie oznaczyli nagle nie mam bana, myślę, że to sprawka suchara.
<clears throat> Nie Jastrzęb kropka p l. Bo byś miał w historii, że dostałeś bana. Myślę, że to nie jest sprawka suchara. Myślę, że chciałeś go wrobić w jakiś swój spisek.
Byłeś ostatnio może w Czarnobylu? Bo na kamerce to kurwa cały promieniujesz, więc ja bym się przeziębieniem nie przejmował, a bardziej zastanowił się nad dekontaminacją.
Dekontaminacja. <laughs> Chuj wie, co to znaczy. Za długa lektura dla mnie. Dobra, lecimy z tym, widzowie. Pokażmy mu, jak się gra. <laughs> Kurwa, coś mało bije w te kripki. Ja pierdolę, jaka kaszana. <laughs> <laughs> Już drugi wave zdążył przyjść, zanim ja to uklepię. Dobra, ale teraz bez kanona, drugi level Q to będzie łatwiej. Jeszcze Jacksik padł. Spokojnie, mamy to, widzowie. Ej, pierdek mi się chyba kończy. Dobra, nie jest git. Dobra, cofam tu. Dobra, jestem geniuszem. Patrz, jak chłop C S-ków stracił. Już osiem mniej ma. Na topie. Uuu, to ekipa V I P Kolabo. Ona już wkurwiona, już wkurwiona, że nie może creepa dobić normalnie. Dziękuję, Fires.
dwa tysiące osiemnaście filmik Wigilia i Nowy Rok pada tam pełno stwierdzeń jak Nowy rok będzie lepszy, będą konkursy Diss Challenge, mam talent. Z perspektywy czasu sądzę, że było niezłe wiaderko walone wtedy, ale chuj z tym K C Marcin. Obyś kiedyś był szczęśliwy fest.
<laughs> Ale co? Przecież... Poczekaj, muszę skonfrontować się z każdym argumentem. Nie pozostawię tego bez odpowiedzi. Ich oskarżeń. <laughs> Chłopco mnie obić próbuje, nie? O kurwa, Monka S. Ja pierdolę. Tak to każdy potrafi. Kurwo jebana szmato, co ganki potrzebuje na topa. Jeden na jeden byśmy pograli, to byś mi mógł ojebać. Piszcie plus jeden, widzowie. No co ja taki miękki jestem, kurwa, że mnie na hita rozjebali? Żerki nie miałem, a ona armora daje. No to uzależnia Fires dawanie donate'ów streamerowi. Bo on później czyta twój nick i mówi dziękuję i wtedy czujesz, że twoje życie jest cokolwiek warte. Jesteś szczęśliwy. <laughs> Ja tak zawsze mam. Spadła, gościu. Ale mam D M G? No właśnie nie mam coś. A nie wiem dlaczego. Nie no, patrzcie, jak ten frajer tryharduje, nie? Dawaj mi te creepy, kurwo. Ops! Oj! Nie no, ja jestem mistrzem Singeda. On może...
Czuję, że moje życie jest cokolwiek warte lulululu.
Dziękuję, Northern! Northern! Bardzo ci dziękuję za dwa dolarki, byczku. Dziękuję za to, że tutaj jesteś z nami w naszym community. Że jesteś częścią czegoś wielkiego. Stream xayoo Podłoga. Dziękuję ci bardzo. Northern! Kurwa, ależ to zagrał Mofoski. W sensie Wysocki, sorry. Pomyliło mi się. Ona ma erkę?
Ale nie ma chyba.
<laughs>
<laughs> Ale się spierdziałem mu do nosa, co?
Tak. Trzeba, że Jax przeżył z pięćdziesięcioma H P.
Kamerka? Ty, co się stało z kamerką?
A moje życie jest dalej chuja warte nawet jak ktoś mi podziękuje, bo jestem jebanym ściekiem.
<laughs> Dziękuję, Zbychu Boss, za dwa dolarki, za to, że przyczyniasz się do tworzenia naszej grupy, naszej ekipy przystojniaczków Marcinka.
Ze ja? Kosinus warty?
Dziękuję, Młynarz J X. Jesteście najlepsi, widzowie. No dobra, to lecimy tam. No strzelaj, kurwo, strzelaj!
No tak, bo normalne jest banowanie za wyrażanie opinii blood trap.
<laughs> Za wyrażanie opinii. Ale mi się może nie podać, że twoja opinia o mnie to to, że jestem ulanym śmieciem nieśmiesznym i chuj mi w dupę. Po prostu, rozumiesz. Mogę się nie zgadzać z twoją opinią, a że to mój kanał. <laughs> No taki jestem, że nie przyjmuję konstruktywnej krytyki do siebie. Przepraszam cię, Szarlotka Jabłkowa. Dobra, dojeżdżamy ją, kurwa, co ona se myśli? Oj, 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 już szereczka. Nie wiem, co robi reszta moich kasztanów, ale mi się to nie podoba.
Nie no, dobrze było.
No dobrze, dobrze było, tak, tak. Ale mogliście zrobić więcej. Zrobicie tego Nashora?
Może.
Ja tutaj robię, wiesz, że niby nic nie robimy.
Próbowałem ostatnio podcierać się twoim sposobem. Nawet nie wiesz, jak ciężko później wylizać jaja z gówna.
No czekaj, czemu nie, da, nie dało rady?
Masz rację, jestem kretynem, wysyłam dwa dolarki jakiemuś typowi, co nawet go nie znam, a ten typ sobie gra w grę komputerowa.
<laughs> Nie, zdecydowali, że nie robimy.
Masz rację, jestem jebanym kretynem.
No nie mogę wyrazić głośno swojej opinii na ten temat. Teoretycznie.
Bo prawda jest taka, że uważam, że streamerzy zasługują na więcej. Wyobraź sobie, że wchodzisz do kina za darmo. Kino splajtuje, bankrutuje. Przychodzisz się dobrze bawić do streamera i nawet za bilecik nie zapłacisz?
Dokończ zdanie o swojej armii. Bo ci donate traina wywołałem.
Taka prawda.
I po tym czasie kiedy cię oglądam to nie powiem. Jesteś spoko. Wyszedłbym na browarka. Ale jednego, bo boję się, że zacząłbyś coś odpierdalać po dwóch. D dobra, sam spierdalam grać. Także hej, D.
Hej, hej, Fires.
E tam fun jest.
Możemy się tu bić, czy nie bardzo? Aha, moja nie zadziałała w ogóle. Coś tam się spierdziałem na paru gości.
Dobra.
Dobra, chyba dobrze zagrałem. Uważajcie, ja dopiero idę. Cześć, cześć, Fires. Dobra, napadnij już. Dawaj tam dalej, lecimy z kurwami. Hejterzy, hejterzy się odpalili. O kurwa, ależ wyjebał z tego. Dobra, ja podbieram. Zajebioza Wysocki.
No, takie dwa na osiem, dobre.
No, no, to prawda.
Dobra, słuchaj, masz konto na Twitchu od dwa tysiące piętnastego roku, jebany dzbanie, więc jestem weteranem Twitcha, jak ty się urodziles to ja już jebalem wisa na Twitch czacie, więc nie pierodli, odpal ten film.
Posłuchaj mnie, kurwo jebana. Jastrząb P L zero. Jak myślisz, frajerze, czemu xayoo ma podłogę po niku na Twitchu? Bo xayoo bez podłogi dostał bana i to jeszcze zanim zaczął streamować. Więc nie mów mi, kurwa, kto jest O G z jebem. Bo ja dostałem permabana bez streama dawno, dawno temu.